21 stycznia. Wiadomości z Ukrainy. Rosja znów w ogniu. Potężny atak Ukraińców na Rosję. Płonie ogromny magazyn gazu i fabryka wojskowa. Płonie terminal portu handlowego w Ust-Luz w obwodzie leningradzkim. Ukraińskie drony przeleciały ponad 1000 kilometrów. W obwodzie leningradzkim w Rosji zapalił się terminal gazowy. Przed pożarem naoczni świadkowie słyszeli dwie eksplozje. Do eksplozji doszło w pobliżu terminalu naftowego Morskiego Portu Handlowego we wsi Ust-Ługa w obwodzie leningradzkim. Według źródła z przedsiębiorstwa ewakuowano około 150 osób. Mieszkańcy pobliskich miejscowości w pobliżu portu zgłaszali odgłosy przelatujących dronów. Gubernator obwodu leningradzkiego Oleksandr Drozdenko powiedział, że w rezultacie nie było ofiar. Rosyjskie wydanie Fontanka podaje, że latały dwa drony. Na krótko przed pożarem w Ust-Luz siły obrony powietrznej zauważyły dwa drony lecące w stronę Petersburga. Podczas podejścia do miasta zmieniły kurs i skierowały się w stronę dzielnicy Kingisepp. Około 3:00 nad ranem zaatakowały magazyn gazu Nowatek. Nowatek jest jednym z największych producentów skroplonego gazu ziemnego na świecie. Jest właścicielem i operatorem dwóch zakładów produkcji gazu skroplonego w Jamalsko-Nienieckim Okręgu Autonomicznym. Udowodniono, że zasoby gazu wynoszą 2 biliony metrów sześciennych, co stanowi około 10% światowych zasobów. Zajmuje się także przetwarzaniem i sprzedażą węglowodorów ciekłych. Jest właścicielem i operatorem zakładu przerobu kondensatu gazowego w mieście Torschok w obwodzie twerskim Nordgaz. Nowatek ma znaczący udział w wydobyciu gazu ziemnego w Rosji i jest jednym z największych eksporterów rosyjskiego gazu. Takiego ataku na Rosję nigdy nie było. To zdarzyło się po raz pierwszy. Piszą też, że w Tule Ukraińcy użyli drona do ataku na zakłady wojskowe Szczeglowski Wał. Przedsiębiorstwo to zajmuje się produkcją sprzętu wojskowego na front oraz modernizacją pojazdów opancerzonych. W otwartych źródłach znajdują się również informacje, że zakłady Szczeglowski Wał to jedno z największych przedsiębiorstw przemysłu obronnego w Rosji, zlokalizowane w mieście Tuła. Zajmuje się rozwojem broni kierowanej dla sił lądowych, systemów obrony powietrznej, broni szybkostrzelnej i broni strzeleckiej bojowej. Jak podano, w rosyjskim mieście Tuła doszło do serii potężnych eksplozji, a na niebie pojawiła się czerwona plama. Na razie nie ma szczegółowych informacji na temat eksplozji. Będzie później. Rosjanie ponownie zaminowali okupowaną przez siebie elektrownię atomową w Zaporożu.
Rosyjskie wojsko wielokrotnie prowadziło minę w elektrowni jądrowej w Zaporożu. Wynika to z oświadczenia dyrektora generalnego w sprawie sytuacji na Ukrainie. Rafael Grossi zauważył, że miny, które wcześniej usunęli eksperci Międzynarodowej Agencji Energii Atomowej, wróciły na swoje miejsce. Według niego nie spełnia to standardów bezpieczeństwa. W elektrowni jądrowej Zaporoże zewnętrzne zasilanie było już wyłączane ośmiokrotnie. Ponadto w tym tygodniu elektrownia ta po raz kolejny utraciła bezpośrednie rezerwowe źródło zasilania bloków reaktorów. Awaria dwóch rezerwowych transformatorów mocy. Jak pisze Grossi, pokazuje to ciągłą wrażliwość na dostępność energii zewnętrznej, której elektrownia potrzebuje do chłodzenia 6 reaktorów i wykonywania innych krytycznych funkcji związanych z bezpieczeństwem jądrowym. Dodał, że badane są przyczyny wypadku, a sytuacja na tej stacji jest niepokojąca. Siły zbrojne Ukrainy zniszczyły kolumnę czołgów należących do rosyjskich najeźdźców. Bojownicy odrębnej brygady szturmowej Tawrii Sił Zbrojnych Ukrainy zniszczyli szturmową kolumnę pancerną rosyjskich okupantów na jednym z obszarów frontu w Donbasie. Służba Public Relations jednostki poinformowała o tym na swojej stronie w serwisie społecznościowym Facebook, publikując odpowiedni film zmontowany z materiałów zarejestrowanych przez bezzałogowe statki powietrzne. W tym przypadku ich operatorzy dobili uszkodzone pojazdy opancerzone. Naliczyliśmy 5 bojowych wozów opancerzonych i ocalałych interwenientów. Nie jest jasne, jakiego rodzaju broni użyto do zaatakowania ich jako pierwszej. Z poprzednich wiadomości wiadomo, że brygada ta walczy w kierunku maryńskim. Przyjaciele, wspierajcie nasz kanał, lajkując film i komentujcie tę wiadomość w komentarzach, a także zostańcie sponsorami naszego kanału.